To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
O tym, że wkrótce krajem mającym ponad 45 milionów mieszkańców rządzić będzie człowiek, który w kampanii prezydenckiej przyznawał, że łączy się telepatycznie ze swoim psem, który mu doradza. Skąd wziął się Javier Milei, nowy prezydent Argentyny?
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Michał Nogaś, dzień dobry Państwu w 8:10 w środę. A dziś gościem naszego podcastu jest Maciej Stasiński, dziennikarz działu Świat, działu zagranicznego Gazety Wyborczej, od lat piszący na naszych łamach o tym, co dzieje się w Hiszpanii i w Ameryce Południowej. Dzień dobry, Maćku.
Dzień dobry.
Czy w Buenos Aires i w Argentynie doszło do politycznego trzęsienia ziemi?
Z punktu widzenia tego, co było, co się stało i co może teraz być, to można to nazwać wstrząsem. Wygrał ten, trudno go nazwać jednym słowem, awanturnik, chuligan, ultraliberał czy turbokapitalista. No trudno powiedzieć jak, ale to są wszystko takie rzeczy, do których można się uciekać, żeby go nazwać. Wygrał co prawda już wybory, ale jeszcze nie objął władzy, a urzędowanie zacznie za kilka tygodni, 10 grudnia, i wtedy zobaczymy, czym to się je.
To może zanim opowiemy, czym to się je, a właściwie czego możemy się spodziewać, wróćmy trochę do przeszłości i wyjaśnijmy, skąd w ogóle wziął się Javier Milei i jak wyglądała sytuacja polityczna w Argentynie przed tymi wyborami, które zakończyły się jego zwycięstwem.
No, bezpośrednio przed wyborami mieliśmy 3 lata, 4 lata rządu peronistów. Ci peroniści z ostatniego rozdania, czy z ostatniego pokolenia, czyli Kirchnerowie i potem Alberto Fernandez, rządzili przez ostatnie kilkanaście lat. Od 2003 roku. Z krótkim interludium na rządy tradycyjnej mniej więcej centroprawicy, prezydentura Mauro Macriego, która trwała od 2015 do 2019 roku. I właściwie przytomni Argentyńczycy wiedzą, że Argentyna to jest taki szczególny kraj, który ciągle obiecuje sobie jakieś wielkie rzeczy, natomiast w zasadzie trwa uwięziony w kolejnych kryzysach i gospodarczych, i społecznych, i politycznych. I każda ekipa, która przychodzi, zarządza albo próbuje zarządzić kryzysem, który spowodował poprzednia ekipa rządząca i który jest kryzysem odziedziczonym i trzeba go znowu łatać, naprawiać i tak dalej, i tak dalej. Tak samo się stało za tych ostatnich 4 lat rządów Kirchnerów. Tyle tylko, że W przekonaniu bardzo wielu Argentyńczyków młodych doszło do tego, że stracili oni cierpliwość dla kolejnych strażaków, którzy gaszą pożary po poprzednikach i właściwie powiedzieli sobie i nawzajem i publicznie, że dość już tego wszystkiego. To też nie jest po raz pierwszy w historii Argentyny, bo jak ktoś dobrze pamięta, w 2001 roku Argentyna upadła, znaczy upadła całkowicie. Zbankrutowała jako państwo, skrachowała. Musiała zostać wykupiona za gigantyczne pieniądze, wydobyta z długów i z upadku. Ludzie zbankrutowali, banki zostały zamknięte, waluta upadła, ludzie stracili wszystkie swoje oszczędności, inwestycje, szlag trafił, ludzie wyszli na ulicę, burdy i zamieszki pod bankami, demolowanie wszystkiego trwało bardzo wiele tygodni i prezydent uciekł, ówczesny prezydent uciekł z pałacu helikopterem, żeby go nie zlinczowano na ulicy i tak dalej, i tak dalej. I to był gigantyczny krach całego państwa, który został zażegnany po ciężkich staraniach. No i oczywiście na kredyt, prawda? To trzeba było wydobyć ten kraj z tych długów potwornych, z tego krachu finansowego i długo to trwało. Aż w 2003 roku, czyli 2 lata po tym krachu, nastały rządy Nestora Kirchnera, który jakoś to wszystko poukładał i dalej to trwało. Tyle tylko, że jak już mówiłem, potem nastąpił kolejny kryzys, kolejny krach z podobnych albo innych powodów i nastąpiły również rządy klanu Kirchnerów, bo Kirchnerowie nie tylko zajmowali się tym, żeby zdobyć poklask swoich towarzyszy, rodaków, że znowu odbędzie się jakaś wielka naprawa społeczeństwa w duchu ludowym, ale bardzo się zajmowali tym, żeby nakraść się jak najwięcej z kasy publicznej albo nakraść się od skorumpowanych biznesmenów i przedsiębiorców, którym oni rozdawali rozmaite przywileje, zamówienia publiczne i tak dalej. I to było właśnie tak bezczelne i trwało tyle lat, że aż dziw, że państwo Kirchnerowie utrzymali się przy władzy przez 12 lat, a potem jeszcze pani Kirchner w ostatnich 4 latach, czyli przed tymi ostatnimi wyborami, zdołała wrócić jako wiceprezydent i właściwie, że tak powiem, kręcić tym kolejnym rządem również. Mimo że miała 8 spraw sądowych. 8 spraw sądowych, wszystkie o korupcję, o kradzież, o pieniędzy publicznych, o pranie pieniędzy za granicą i tak dalej, i tak dalej. W końcu, ponieważ system sprawiedliwości w Argentynie nie jest zbyt sprawny, a także nie jest zbyt czysty, w sensie czystych rąk, i niezależności wymiaru sprawiedliwości, więc to wszystko się ślimaczyło tyle lat, że niektóre z tych spraw przeciw pani Kirchner, chociaż wszyscy o nich wiedzieli, bo to było publicznie demaskowane w mediach, się przedawniły, aczkolwiek nie wszystkie. A jedna z nich niecały rok temu dobiegła końca i pani Kirchner została skazana ni mniej, ni więcej tylko na 6 lat więzienia. To i tak jest mało, ponieważ gdyby te inne rzeczy się nie przedawniły, to prawdopodobnie do końca życia bez więzienia nie mogła wyjść. W każdym razie została skazana na więzienie, choć nie pójdzie fizycznie do więzienia, i ponieważ jest parlamentarzystką oraz ma zakaz pełnienia funkcji publicznych przez też ileś tam lat. I ona się właściwie nominalnie z polityki wycofała, ale tak naprawdę wcale się nie wycofała, ponieważ jest na wolności i dalej może sterować swoimi wojskami peronistowskimi, tak, z tej swojej partii peronistycznej. Ponieważ to było tak wszystko bezczelne, ponieważ to było tak wszystko jawne, a jednocześnie tak wszystkie te afery korupcyjne i rozmaite inne były bezkarne, to doszło do tego, że no, jakby tak powiedzieć, przelała się czara cierpliwości i goryczy. I kilkanaście miesięcy temu pojawił się na scenie politycznej, jak to się mówi, Javier Milei, który przyszedł z telewizji, gdzie był takim awanturnikiem przez ostatnie 2 lata, w rozmaitych programach występował i wszystkich bulwersował, i szokował, i oburzał, a innych wprawiał w zachwyt swoimi awanturniczymi wystąpieniami, ale już jako polityk się nagle pojawił i powiedział właściwie wszyscy won. Wszyscy won. Wszyscy won to są złodzieje, szczury, bandyci, cały establishment, cała klasa polityczna to są przestępcy i należy ich wszystkich rozgonić na cztery wiatry.
Ma rację czy nie ma?
No, w pewnym sensie ma, dlatego że kolejne ekipy nie potrafiły się rozprawić z już endemicznymi bolączkami czy też chorobami życia publicznego w Argentynie, na przykład takimi jak korupcja oraz niekompetencja oraz permanentny kryzys gospodarczy. Więc niezależnie od tego, czy będziemy używać słów, że to są szczury, złodzieje, bandyci i tak dalej, i tak dalej, to cierpliwość ludzi do klasy politycznej w całości, nie tylko z jednej partii peronistowskiej, tylko z tych innych, przebrała miarę i ludzie podchwycili hasło wszyscy won.
No właśnie, bo chyba trzeba to wyjaśnić i o tym mogą Państwo przeczytać w tekstach Macieja Stasińskiego na wyborcza.pl, że w drugiej turze wyborów drugim kandydatem był obecny wciąż jeszcze urzędujący minister gospodarki, czyli przedstawiciel tej klasy, tej elity politycznej, przeciwko której zwycięzca, prezydent elekt się w sposób zdecydowany wypowiadał i którego hasła głoszone w kampanii wyborczej przyciągały tłumy. To znaczy właściwie wybór był tu bardzo trudny i myślę dla wielu Argentyńczyków. Albo popierać dalej to, co jest, czyli korupcję, czyli rozkradanie państwa, 140% inflację, albo oddać władzę komuś, kto być może jest nieprzewidywalny, ale ma bardzo jasny, łatwy do zrozumienia postulat. To, co było do tej pory, musi się skończyć.
To jest. To, co było do tej pory, to była kasta i państwo. Dwa hasła. Państwo to jest bardzo ważne, dlatego że głównym wrogiem strukturalnym dla Javiera Milei, dla tego turboawanturnika, było państwo jako moloch, potwór, który gnębi, nęka, rabuje, okrada i tak dalece uciska Argentyńczyków, nie tylko w ich zapędach, żeby być wolnym człowiekiem czy wolnym przedsiębiorcą, ale po prostu w ogóle jako obywateli, że przede wszystkim trzeba zlikwidować albo ograniczyć do minimum państwo. Właściwie państwo to mogło być tylko już sędziowie i wojsko i policja, a cała reszta rząd, ministerstwa właściwie na grzyby, do diabła i tak dalej. I pod hasłem tego zwalczania państwa oraz kasty politycznej, która za pomocą tego państwa gnębiła Argentyńczyków oraz żyła z tego państwa oczywiście też i dostatnio, pod tymi dwoma hasłami precz z państwem i precz z kastą polityczną Javier Milei wystartował w pierwszej, także w drugiej turze wyborów. Aczkolwiek w tej drugiej było jasne, że mu tych głosów może zabraknąć. Dlatego, że miał przeciwko sobie jednakowoż ministra poprzedniego rządu, który tę kastę co prawda reprezentował, ale wciąż się cieszył taką sobie popularnością sporą w okolicach 1/3 ludzi z prawem głosu, czyli 1/3 aktywnego elektoratu. Drugą 1/3 miał za sobą Javier Milei, czyli ten awanturnik. Wobec tego trzeba było coś zrobić, żeby drugą turę wygrać z tym wrogiem z kasty politycznej. No to się porozumieli. I pan Javier Milei porozumiał się z partią konserwatywnej centroprawicy, która w pierwszej turze odpadła. Tam była pani Bullrich, która była kiedyś ministrem, która miała 20 kilka procent głosów i oni się porozumieli, że w drugiej turze Ci centroprawicowi ludzie, których kandydat odpadł w pierwszej rundzie, przerzucą swoje głosy, no w każdym razie przerzucą, nie przerzucą. Głosy to nie jabłka, więc powiedzmy, że wezwą swoich zwolenników do tego, żeby poparli Javiera Milei, byle nie ten minister Sergio Massa, bo minister Sergio Massa był przedstawicielem nie tylko tej kasty politycznej, za którą wszystkich polityków uważa Milei, tylko przede wszystkim przywódcą peronistów, a peroniści byli dla centroprawicy, również tej tradycyjnej centroprawicy i dla samego Javiera czarnym ludem.
No tak, ale muszę powiedzieć, że jednak robi wrażenie to, jaki był program albo główne postulaty, hasła, które Milei rzucał w trakcie kampanii wyborczej, bo kiedy jest się osobą wyznającą poglądy demokratyczne, no to jednak włos się może jeżyć na głowie, o ile te włosy jeszcze się ma.
No, Milei ma ich bardzo dużo, ma taką szopę niebywałą, że nieuczesaną grzywę, którą potrząsa niczym lew, zresztą sam się mieni lwem na swoich wiecach wyborczych, więc akurat z tymi włosami to nie jest tak znowu źle.
Tu miałem raczej na myśli prowadzącego oraz jego gościa tego wydania podcastu. Bo tak, czego on chce, czego on żąda, z jakim programem dochodzi do władzy? Spalić bank centralny, wprowadzić nową walutę, którą ma być amerykański dolar, zlikwidować większość ministerstw, sprywatyzować media publiczne, koncern paliwowy i tak dalej, i tak dalej. To znaczy właściwie obrócić w popiół to wszystko, czym do tej pory stało państwo argentyńskie. I teraz oczywiście rodzi się pytanie, czy wyborcy są świadomi tego, na co w rzeczywistości zagłosowali i co się może wydarzyć, jeżeli Javier Milei ten program zacznie wprowadzać w życie dalej. Czy to w ogóle jest możliwe, żeby on te postulaty zrealizował?
Po pierwsze, ten program był jeszcze bardziej radykalny niż pan był łaskaw <laughs> przytoczyć, bo jeszcze chodziło o to, żeby zlikwidować wszystkie subsydia, zresztą państwo rzeczywiście stoi subsydiami, ale także wszystkie programy społeczne, zlikwidować na przykład Ministerstwo Kultury i Edukacji, edukację sprywatyzować nie tylko przedsiębiorstwa państwowe jak koncerny paliwowe, ale właściwie wszystko sprywatyzować, dlatego że stosunki między ludźmi powinny być stosunkami jak na rynku, między tymi, którzy czegoś żądają i tymi innymi, którzy mogą to coś im zapewnić. Czyli społeczeństwo jako rynek. Postulował jeszcze oczywiście zakaz aborcji, a jedną z niewielu rzeczy liberalnych i pozytywnych, których zrobił poprzedni rząd, to było uchwalenie ustawy liberalizującej aborcję, co nastąpiło półtora roku temu, czy też rok temu. Wycofać ze szkół, właściwie zakazać edukacji seksualnej, bo to wszystko rozbija argentyńską rodzinę.
Zrehabilitować dyktaturę wojskową sprzed 40 lat, co oznacza mniej więcej tyle, że tych stu kilkudziesięciu czy nawet więcej oprawców i morderców w mundurach, którzy za czasów ostatniej hunty wojskowej w latach 75-83 mordowali i torturowali bez pamięci wszystkich, których uważali za wywrotowców lewicowych, że właściwie trzeba ich wszystkich zrehabilitować i anulować ich wyroki, bo to nie była żadna dyktatura, tylko pewne ekscesy czy też wybryki nadgorliwych żołnierzy, którzy prowadzili prawomocną wojnę z wywrotowcami. Tak uważa Javier Milei oraz jego pani wiceprezydent, która u jego boku też doszła do władzy. Więc ten program, tak jak jeszcze chciałem tylko dodać, on był jeszcze bardziej ekstremistyczny czy radykalny, ale, i tutaj trzeba zaraz zrobić zastrzeżenie, w tej drugiej turze, kiedy potrzebował Milei trochę głosów prawicy, centroprawicy tradycyjnej, no to musiał złagodzić te swoje awanturnicze hasła, że wszystko, że tak powiem, rozpieprzy w drobny mak i znacznie to złagodził. Już wszystko jedno, ale powiedział, że nie wszystko będziemy rozwalać, ale że oczywiście radykalnie musimy postępować z przerostem państwa, ale już nie wszystko będziemy rozwalać. Więc dlaczego to mówię? Dlatego, że wtedy odpowiedź na pytanie pańskie, czy on to wszystko zrealizuje i czy ludzie są świadomi tego, czego on radykalnie żądał czy żąda, nie jest łatwa. Dlatego, że część ludzi szła na całość. Część jego zwolenników, przynajmniej większa część jego zwolenników, kupowała w całości ten pakiet. Być może sobie nie zdawała sprawy, co to będzie dla nich oznaczać, prawda, jeżeli on wszystko rozwali w drobny mak, ale podobało im się taka jazda po bandzie, że właściwie wszystko rozchrzanili.
No wiesz, myślę na przykład o tym, myślę o biednych Argentyńczykach, a przecież jest to kraj, w którym poziom biedy bardzo radykalnie wzrósł, którym Milei chce odebrać prawo dostępu do opieki zdrowotnej, publicznej, bo po prostu zamierzają zlikwidować. No to czy oni byli świadomi tego, za czym się opowiadają?
Do końca ja tego nie potrafię powiedzieć, bo ja nie siedzę w ich głowach. Czasami ludzi ponosi, tak? Ponosi ich, że ktoś ich mówi, że przyczyną twojej nędzy, tego, że tkwisz w nędzy, że jesteś bezrobotny i nie możesz się leczyć, nawet jak jesteś chory, jest to potworne państwo, które cię przytłoczyło i które cię rabuje i skazuje na nędzę i poniewierkę. Jeżeli uwierzysz w coś takiego, a nie będziesz dochodził, co się za tym kryje, właściwie co to znaczy, że wszystkie szpitale będą nagle prywatne i trzeba będzie za to płacić i właściwie skąd masz mieć pieniądze na to, żeby płacić za swoją opiekę lekarską, to być może byś się zastanowił, ale ludzie tak nie myślą. Ludzie reagują czasami żółcią, wściekłością, nienawiścią i podchwytują hasła byle mocniej, byle bardziej dać po nerkach, prawda? I na odlew i tak dalej. Więc tego ja nie umiem powiedzieć. Natomiast pewne jest to, chociaż też profetą nie chcę być, że tego wszystkiego, co on zapowiadał, nie zrealizuje. Zrealizuje na pewno tylko część. Jak dalece się posunie, tego nie wiemy, dlatego że rzecz jasna, po tych igrzyskach wyborczych i kampanii wyborczej przyjdzie czas na taką pracę rządową, to znaczy na podejmowanie decyzji, które napotkają na opór, na sprzeciw i trzeba będzie się z tym liczyć. Tym bardziej, że nie słowami się rządzi, tylko ustawami albo dekretami. W wypadku pana Milei nie będzie miał łatwo również dlatego, że on ma bardzo malutką partię za sobą. Bardzo małą, która do niedawna miała 3 deputowanych w parlamencie, który ma 200 chyba 60 miejsc.
Trzech, w tym jego.
3 w tym jego. Od niedzieli ma ich 36 na 257, czy tam już nie pamiętam dokładnie, ale tego rzędu jest to parlament. I chyba ma 5 czy 8 senatorów. I to jest wszystko, co on ma za sobą. Znaczy tyle ma szabel do głosowania w parlamencie. No to jest oczywiście za mało, więc trzeba będzie szukać sojuszników, a sojuszników pozyska sobie zapewne za cenę jakichś ustępstw ze swoich co bardziej awanturniczych haseł. Więc odpowiadam, nie sądzę, żeby zrealizował wszystko, ale sądzę, że dostatecznie dużą ma za sobą legitymację społeczną, bo jednak dostał 14 milionów głosów, 56%. Ma za sobą taką legitymację i taki gniew swoich wyznawców, że dużo będzie w stanie z tego zrobić. I zobaczymy, jak się zaczną do tego odnosić ci, którzy na niego głosowali z przekonania, albo ci, którzy dla niego głosowali tylko po to, żeby się pozbyć peronistów, prawda? Czyli na mniejsze zło, albo byle nie oni, prawda? Bo niestety bardzo wielu ludzi zagłosowało byle nie znowu peroniści. Wszystko jedno kto. Dlatego bardzo wielu mądrych ludzi, których czytam cały czas, z Argentyny, dziennikarzy, publicystów, historyków i pisarzy, którzy się wypowiadają na ten temat bardzo gromko w ostatnich dniach. Bardzo wielu z nich właściwie uważa, że Argentyńczycy skoczyli do basenu, w którym wody nie ma.
Chciałem zapytać cię jeszcze, bo to wszystko, co dzieje się w Argentynie, jest fascynujące. Ja może do tego, o czym Maciej Stasiński przed chwilą mówił, dodam, że tamtejszy system polityczny przewiduje, podobnie jak w Stanach Zjednoczonych, że prezydent jest jednocześnie szefem rządu, nie pełni funkcji reprezentacyjnej. On naprawdę podejmuje decyzje, potem musi sprawdzać swoją siłę polityczną w parlamencie. No i właśnie to wszystko, o czym Javier Milei mówił, co zapowiadał w kampanii wyborczej, w której między innymi z piłą mechaniczną się pojawiał, a też obwieszczał wszystkim, że konsultuje różne swoje decyzje, łącząc się telepatycznie ze zmarłym psem. To wszystko może po prostu się nie udać. Ale chciałem cię jeszcze na koniec zapytać o to, co świat mówi i jak twoim zdaniem wybory w Argentynie, ich wynik może wpłynąć na sytuację no, nie tylko Argentyny, ale w ogóle całego regionu Ameryki Południowej i szerzej. Trumpowi bardzo ten wybór się podoba, jest zachwycony. No, podoba się też byłemu prezydentowi Brazylii. Bolsonaro jest szczęśliwy, że Milei dochodzi do władzy. Elon Musk się cieszy, ale są też głosy przerażenia. Czy twoim zdaniem z Argentyny może ruszyć ten nowy ruch odzyskiwania władzy przez skrajną prawicę, przez ludzi, których decyzje mogą być trudne do zrozumienia, do przewidzenia?
Mi się wydaje, że nie, że to jest pewien wypadek, pewien wstrząs w Argentynie, ale że on nie będzie miał tych takich fal promieniujących na innych, dlatego że to nie jest pierwszy, prawda? Pierwszy akurat na tym kontynencie z dużych krajów to był właśnie Bolsonaro, ale 4 lata Bolsonaro, jego rządów skończyły się jego porażką, kiedy próbował wrócić, znaczy odnowić, że tak powiem, swój mandat i przegrał rok temu wybory i nie tylko przegrał, ale został pozbawiony na razie prawa do pełnienia urzędów publicznych przez 8 lat wskutek swojej awanturniczej polityki, fałszowania, właściwie takiej polityki zamachu stanu całego. Został skazany przez Sąd Najwyższy na 8 lat pozbawienia praw publicznych i grożą mu jeszcze procesy, które są w trakcie, o całkiem rzeczywisty zamach stanu, który nastąpił w styczniu tego roku, kiedy zwolennicy Bolsonaro ruszyli na stolicę Brazylii, na siedzibę parlamentu, Sądu Najwyższego i Senatu i prezydenta, nie uznając wyniku wyborów, których Bolsonaro przegrał w listopadzie poprzedniego roku. I za to jeszcze mu grozi odpowiedzialność karna. Więc może się cieszyć Bolsonaro, ale to nie obiecuje niczego dobrego jemu akurat politycznie, bo raczej pozostanie w defensywie, albo jeszcze gorzej, raczej pozostanie zawsze na aucie. To, że się cieszy, to nie ma żadnego znaczenia. Natomiast to chyba nie obiecuje żadnym innym w sąsiednich krajach podobnym populistom świetlanej przyszłości. To, że Donald Trump się cieszy i pierwszy mu pogratulował, to jest oczywiste, dlatego że Donald Trump próbował przywrócić America Great Again, tak jak i Milei, który jest w niego zapatrzony, obiecuje, że Argentyna będzie światowym mocarstwem, bo też takie hasła głosił. No więc to pokrewieństwo jest oczywiste, ale nie sądzę, żeby to był początek jakiejś kolejnej reakcji łańcuchowej.
Dlatego, że myślę, że duża część zjawiska, którym jest Javier Milei w Argentynie, jest natury argentyńskiej, to znaczy jest efektem endemicznych schorzeń życia publicznego w Argentynie. Argentyńczycy od bardzo wielu dziesiątek lat nie potrafią się rządzić dobrze, co nie znaczy, że nie są ludźmi inteligentnymi, dowcipnymi, kulturalnymi i tak dalej, ale jako zbiorowość, jako społeczeństwo nie rządzą się dobrze. Bardzo chętnie znajdują wrogów dla swoich nieszczęść, ale zapominają, że tych wrogów sami wybierają. No, za wyjątkiem powiedzmy dyktatury wojskowej, której sobie nie wybierali, ale od tamtej pory wybierają sobie wszystkich rządzących, których później przepędzają z wściekłością i głosują na następnych, którzy ich przepędzą. W tym sensie są bezrefleksyjni i nie potrafią się jako społeczeństwo, jako obywatele rządzić w drodze demokratycznego konsensusu. I to moim zdaniem jest bardzo w dużej mierze odpowiedzialne za taki fenomen, jakim jest Javier Milei. I niezależnie od tego, czy go chwalą, czy go nie chwalą rozmaici populiści skrajnoprawicowi, to on dla innych nie sądzę, żeby był inspirującym przykładem do naśladowania, ani dla ich zwolenników na dłuższą metę. Tak myślę, ale mogę się mylić. Tyle razy się już pomyliłem w życiu.
Jak każdy. Javier Milei i Victoria Villarruel, ten tandem obejmie rządy w Argentynie 10 grudnia. Jedno jest, proszę Państwa, pewne, Maciej Stasiński, nasz dzisiejszy gość, dziennikarz działu zagranicznego, działu Świat Gazety Wyborczej, na pewno będzie miał o czym pisać, a jego teksty z ręką na sercu i z pełnym przekonaniem polecam. O Argentynie wiele tekstów Maćka już dziś, także o ostatnich wyborach do znalezienia na wyborcza.pl. Dziękuję Ci bardzo za spotkanie.
Dziękuję.
To była 8:10 w środę. Michał Nogaś, dziękuję. Do usłyszenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.